Drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na tym kanale, gdzie tutaj oglądaliśmy sobie tam ostatnio, jakiś tam miesiąc temu Sonic, Shin Sonica. Jak widzicie, coś nowego od niego wyszło. Chodzi o przy-, przeszłość i jeden. Chyba chodzi o to, że to, to chyba dopiero pierwsza część tej przyszłości będzie, więc pozwólcie, że trochę podgłośnię i możemy zaczynać. Okej. To co wcześniej było? I o co chodzi? O co chodzi? Halo? Wow. Co to? To Green Hills? Czy co to jest? Hm? Kurczę, co to jest? O. Mhm. No to... On tam skoczy? Jakim cudem? O. Rozumiem. Ma tutaj nawiązania do Shin Sonica jakby co widzowie, więc no. Kto to? To jest... Kto to jest? O. <clears throat> Co to jest?
You know you're not supposed to be here. Why aren't you back with the rest of the clan?
A, widzowie, ja wiem.
I don't
Jeśli oglądaliście Sonica dwa, to pewnie wiecie o tym, <clears throat> że Knuckles to tam był tam...
business here. My name is Knuckles the Echidna.
No właśnie, The Echidna.
Not of this land.
I to chyba jest jego tata.
I come in dire need of the Emerald's power.
E, co? Czemu? Czemu go zaatakował?
I've been guarding those emeralds for decades. You're crazy if you think I'm just gonna give them to anybody who asks. Especially an echidna I've never seen before.
Ja nie mogę.
Now get lost. I'd really hate to have to kill one of my own kind.
O matko. Co, co tu się dzieje, widzowie? Ja tu nie widzę żadnego, widzowie, nawiązania do Shin Sonica, więc co to ma być?
Then I'll have to take them.
O.
Try it.
Co tu się dzieje? Jakie dziwne nawiązanie do tego. Ale też no jakby widzowie ciekawe bardzo, ale no. O! O, jest ten typek, który był widzowie tam wcześniej. Ten obrazek tego, jakby to powiedzieć, łosia, konia, nie wiem, czy to jest jakieś połączenie. Aha. I to by było widzowie na tyle od niego, jak widzicie, no. Jak będzie coś nowego, to widzowie, jakby to ja to was o tym poinformuję. Na, na razie ode mnie to jest tyle, cześć, pa.